Tylko jedno w głowie mam.
Witam wszystkich w kolejnym nietypowym odcineczku. Dlaczego nietypowym? Ponieważ dzisiaj gramy sobie na 4Life'ie, ciągle w Halloween jakby. Znaczy, jak ten odcinek już wyjdzie, to już nie będzie Halloween, także w ogóle zapomnijcie, co przed chwilą powiedziałem. Oczywiście zostawcie koniecznie łapkę w górę i komentarz. Bardzo ważne. Bardzo ważne. Ale tak, dlaczego jest to nietypowy odcineczek? Słuchajcie, w tym odcinku powrócimy sobie może tak delikatnie do PyLife'a. Otóż zrobimy sobie dzisiaj dwie rzeczy, właśnie związane z PyLife'em na 4Life'ie. <laughs> Zaciekawieni? Ja też. <laughs> Jeśli śledzicie ten kanał, to na pewno sami dobrze wiecie, że od dłuższego czasu planowałem zrobić sobie właśnie postać z PyLife'a. Tutaj pewnie wstawię wam jakiś filmik albo screena, coś takiego. Właśnie tutaj, na 4Life'ie. Troszeczkę odciągałem ten pomysł, miałem też inne pomysły, które wydawały mi się fajniejsze, ale dowiedziałem się o naprawdę ciekawej rzeczy związanej z PyLife'em, więc pomyślałem, że jeśli mamy już jedną rzecz związaną z PyLife'em, to czemu tej drugiej nie zrobić przy okazji? Dlatego dzisiejszy odcinek będzie poświęcony tak trochę PyLife'owi. Myślę, że to będzie spoko pomysł. Otóż dzisiaj właśnie zrobimy sobie tego skina, ale najpierw pokażę wam coś jeszcze naprawdę, naprawdę fajnego, co udało mi się jakiś czas temu zauważyć. Dużo widzów o tym pisało, nawet Pyro o tym wspominał ostatnio. Warto po prostu, żeby o tym wspomnieć. Nagrywasz odcinek? Proszę odpisz. Jo. <laughs> Nagrywane jest, normalnie, byku. Dobra, czekajcie, ja się tutaj dozbroję. Lecimy! Ja! <laughs> No, także najpierw polecimy sobie do Fort Carson, o ile mnie pamięć nie myli, tak mi się wydaje. Wy już doskonale wiecie, że ja dosyć rzadko, a praktycznie wcale nie przygotowuję się do odcinków, które nagrywam. Także jeśli nie będzie to Fort Carson, to przygotujcie się na długi odcinek. Ta rzecz, którą chcę wam pokazać, jest związana z tym, że PyLife ostatnio umarł, jak sami dobrze wiecie. Tak mam nadzieję przynajmniej, że śledzicie chociaż trochę tę scenę mta. PyLife upadł, PyLife umarł i właśnie w związku z tym, że PyLife upadł, na 4Life została dodana taka ciekawostka właśnie odnośnie tego wydarzenia, ponieważ jak wiecie albo nie wiecie, 4Life i PyLife mieli taką niepisaną wojnę, powiedzmy, tak? Byli konkurencją dla siebie, zawsze było takie porównywanie do siebie, gracze zawsze się tam porównywali, kto jest lepszy, kto jest gorszy i była taka właśnie niepisana wojna, bym to nazwał. O, i to jest tutaj, czekajcie, tutaj sobie zaparkujemy szybciutko. Patrzcie na to. To jest oczywiście nagrobek, ozdoba halloweenowa, coś takiego, ale spójrzcie na datę, co tam jest napisane. Mamy tam datę 13.02.13 i 13.10.20. To jest data powstania PyLife'a, o ile mnie pamięć nie myli, tak mi się wydaje, i data śmierci PyLife'a, więc naprawdę bardzo ciekawa ciekawostka. Ciekawa ciekawostka, masło maślane. Zastanawiam się, czy usuną to po Halloween, czy zostawią chociaż jeden taki nagrobek. Myślę, że byłoby naprawdę super z ich strony, żeby zostawili gdzieś taki nagrobek, taką właśnie informację, ale mimo wszystko mega, mega naprawdę szacun z ich strony, że postanowili dodać coś takiego, wiecie, w jakiś taki sposób uhonorować tego PyLife'a, tak solidarnie się trochę postawić, no nie wiem, jak to nazwać, bo mimo wszystko, wiecie, mimo że mieli tę wojnę ze sobą, to i tak 4Life postanowił wspomnieć o tym i jakoś go uhonorować, także Wielkie plusy dla pana Zbyka. Dobrze, panie Zbigniewie. Good, good, very good. Osobiście się tego w ogóle nie spodziewałem. Wiecie, jak to zwykle jest. Zwykle na serwerach jest tak, że jak wspomnicie o konkurencji, to dostajecie jakiegoś muta albo bana nawet. A tutaj sami z siebie wyszli z taką inicjatywą. Naprawdę fajnie z ich strony. Ale dobra, nie będziemy się tutaj pierdzielić nad tym. Główny temat dzisiejszego odcinka: skin z PyLife'a, lecimy po to. Dokładnie nie wiem, jak to wygląda, z tego, co mi się wydaje, kupuje się to za punkty premium. Ja zaopatrzyłem się w kilka punktów premium, poczekajcie, czekajcie, ile ja tutaj ich mam? O, cyk, 1500 punktów premium. Nie mam pojęcia, czy to wystarczy, nie wiem, czy to nie jest za mało, albo w ogóle kupiłem za dużo, nie mam pojęcia, ale wolę, wiecie, wolę mieć trochę więcej niż później marudzić i podczas odcinka dokupywać te punkty. A te punkty też nie są jakieś drogie, tam, o Jezus, o halo, panie, co to się dzieje? Dobra. W sumie to było chyba mniej niż 5 euro, także naprawdę tanio, no ale mam nadzieję, że mi to wystarczy na te ciuszki. Zobaczymy za chwilę. Z tego, co mi się wydaje, z CJ-a można przebierać gdzieś tutaj. O Jezu, panie! O, widzicie? ABS mi uratował, cholera jasna, no. Opłacało się, kurde, inwestować. Wiem, że gdzieś tutaj jest sklep właśnie dla tego CJ-a, żeby go przebrać. I może zrobimy sobie jakiegoś, nie wiem, grubego skina, bo mam trochę LP i wiem, że mogę chyba 6 punktów otyłości dodać CJ-owi, także to też sobie możemy ogarnąć. Czekaj, to jest tutaj? Czy to nie jest tutaj? Nie, to jest salon gier chyba. Słabo widać, czekajcie, to może tutaj obok będzie. Sklep odzieżowy, o, to chyba tutaj. Chyba tak, tak mi się wydaje, mam nadzieję. Gdzie przebrać CJ'a? Ty, czekajcie! Jestem cały czas duchem. Ja pierdzielę. Kiedyś pamiętam, jak z Agniechą chcieliśmy postać robić, to popełniłem dosłownie ten sam błąd. Zapomniałem skina CJ'a wziąć. Ale dobra, poczekajcie. Bierzemy tego CJ'a, nie? I ubieramy go. Walić tego ducha. I tak wygląda jak siatka z Biedronki. CJ. Cyk, 0 PLN. Oj, CJ-u, CJ-u. Tanio skóry nie sprzedam. <laughs> Teraz już możemy sobie zrobić tego skina z PyLife'a. Chyba się uda. Nadal nie mam pewności co do tych punktów premium, ale to poczekajcie, sobie zaparkujemy. Kolejny raz, próba numer 2. Siema, siema. Jesteśmy tutaj. Ile to kosztuje? 200, 300, 300. Dobra, wiecie co? Myślę, że tak na styk mi starczy. No to już nawet po 500 jest, cholera. Złoty łańcuch. Złoty łańcuch 500, o ja pierdzielę, to na bogato tutaj, no. Na bogato, totalnie. Jak dokładnie wyglądała ta postać na PyLife'ie? O ile dobrze pamiętam, ona miała jakiś łańcuch. Chyba. Miała szary garnitur, różowe włosy. Nie wiem, jakie buty. Zaraz, przecież, musimy to sprawdzić, musimy to sprawdzić. O, dobra. Mam dobre ujęcie. On miał taki łańcuch z krzyżem. Jest coś takiego? Na razie nie wezmę żadnego. Skupmy się najpierw na tym głównym ubraniu, tym garniturze. Tutaj chyba będzie co? To są spodnie, a tam są pewnie góry. Dobra, to najpierw spodnie załóżmy. Czarne chinosy. O, oho! Czekaj, co jest? Co? Co to ma być? On miał takie szare garniturowe. Czekaj, to było chyba to, nie? No, CJ był taki szary właśnie. Dobra, kup 300 pp, siema, ubierz element, cyk.
Siema. <laughs> Dobra, słuchajcie, powoli zaczyna wyglądać jak, kurde, prawilna morda. Siema, siema, byku, jeszcze różowe włosy trzeba będzie montować, nie? A to później u fryzjera. Szara marynarka, o kurde, nie no panie, to już mi go przypomina tak mocno, nie? A tak mega mocno. Dobra, tutaj w ogóle nie mam pytań, musimy to wziąć. Oczywiście zakupiony element, siema. Nie no, ej, nie no, kurde, ej, to będzie kozacko wyglądać, nie? Naprawdę. O, coś takiego, dobra, to dokładnie te buty. Wiem, że do garnituru nie do końca pasuje coś takiego, ale tak to wyglądało na PyLife'ie i tak tu będziemy się nosić teraz. Dobra, czekajcie, co jeszcze? Czapka. Chyba czapki żadnej nie miał, nie? Nie, czapki żadnej nie miał. Jak już lecimy full PYLife, to lecimy full PYLife, nie? Idziemy z krzyżem i elo, koniec. Kupujemy to. 4 stówki, ale mamy to. Dobra, słuchajcie, postać jest już prawie gotowa. No, ej, ale kozacko to wygląda. Aż mi się przypomniała tamta postać. Naprawdę, jedyne co trzeba zrobić, to faktycznie teraz te różowe włosy, wtedy to już zupełnie będzie go przypominać. Teraz polecimy sobie szybko do tego barbera, którego pokazywałem wam już go chyba w odcinku z Agniechą. Dobra, dojeżdżamy już tutaj na miejsce. Widać te nożyczki na mapie. Ej, fajne to jest, chyba wcześniej tego nie było, nie? A może było? Nie pamiętam. Zaparkujemy sobie tutaj, tak jak ostatnio. To jest ten moment, taka wisienka na torcie, a w zasadzie to farba na głowie. Zróbmy sobie tego CJ'a w końcu, no zróbmy sobie tego CJ'a w końcu. Cyk, różowe włosy. No, czy wam to kogoś nie przypomina czasem? Dzień dobry. <laughs> Nie no, ej, ale to jest sztos, nie? Kupmy tę fryzurę, bardzo tanie to jest. Czy na pewno chcesz mieć fryzurę? Tak? Proszę, dziękuję. Cyk. O kurde, pani, panowie. Witam was, nie? Witam was oficjalnie. Mamy to. Możemy sobie tu jeszcze go trochę pogrubić. Czekajcie, 6 punktów otyłości. <laughs> Siema. Jak widzicie, CJ się troszeczkę roztył od czasów PyLife'a. Jest troszeczkę, no co mam wam powiedzieć, powodzi mu się w życiu, no powodzi mu się, tak? Nie ma co ukrywać. Czekajcie, jeszcze damy 4 punkty muskulatury, o. Cyk. O, teraz to w ogóle bary ma to. Myślę, że... <laughs> O mój Boże, jak ja cudownie wyglądam, nie? Myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o tego skina, naprawdę. O Jezu, jak on wolno chodzi. Lol, dobra, <laughs> lecimy z tym. Mamy tutaj naszego, kurde, CJ'a. Także myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Następne odcinki już na pewno będą właśnie z tym skinem, bo no cóż, no cały czas grałem sobie tym Alfonsem, fioletowym takim garniturku, ale teraz myślę, że to będzie naprawdę znacznie lepsze. No bo jest taki bardziej wyjątkowy ten skin jednak, nie? Każdy mógł sobie takiego Alfonsa zrobić, a nie każdemu będzie chciało się wydawać pieniądze, żeby, wiecie, skopiować skina kogoś innego, na przykład mnie właśnie. Teraz już na pewno z nikim mnie nie pomylicie, nie? Siema, co tam u was, kurde? Co tam, widzowie? <laughs> Ten odcinek był troszeczkę krótszy i była to taka bardziej, nie wiem, podróż do przeszłości, właśnie do czasów, kiedy grało się na PyLife'ie jeszcze. No nie wiem, no mi się mega podobało, naprawdę. Fajnie, tak kurde nostalgicznie troszeczkę, no cóż. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, cokolwiek. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!